Brawo, będziesz pierwszy! Dasz radę, brawo, Antek, dajesz, dajesz! Dawaj Kostek, dawaj Bartek, lecicie! Biegniemy! Dajecie, dajecie! Dawaj Amelka, dawaj, uśmiech na buzi! Brawo, dajecie, dajecie! Dawajcie, dawajcie, dawaj Maciek! Ruszamy się, pędzimy, pędzimy! Dajecie, dajecie, dawaj Tana, leć! O, dajecie, dajecie, dawaj Tamara! Pędzisz, piąteczka! Dawaj Michał, dawaj, piątka!
Brawo Mariusz, dawaj, dawaj. Dawaj panowie, jedziecie, jedziecie. Jest i Marcin, tak w przepięknej chustce, no naprawdę cudowny ten strój jest, cudowny. Będzie poniżej czterdziestu na pewno. No brawo Dogoń, brawo. Brawo Dogoń. Brawo, brawo. To nie maraton, to spokojnie można przyspieszyć. Na spacer pano... <laughs> Brawo panowie, brawo. Ciepło, co? Troszeczkę ciepło, nie? Jest ciepluteńko. Jest Dogoń, jest znowu Dogoń przed... Tak, tutaj tempo chyba na złamanie życiówki dzisiaj jakieś. Na pewno. Tak, tu już się nie opalamy, teraz przyspieszamy, tak, Jacek przyspieszaj. Kamil też. Przyspieszamy teraz, przyspieszamy, przyspieszamy. Brawo dziewczyny. Kolejny reprezentant, Dogoń Grodzisk Mazowiecki. Brawo, brawo, brawo. Dobrze jest. Brawo, biegi Grodzisk Mazowiecki, brawo. Teraz będzie lepiej. Brawo, Dogoń.
Brawo, brawo. Teraz będzie lepiej, już chłodniej, już słońce nie... Brawo dziewczyny z Dogoni. Brawo, brawo. Już trzy kilometry za wami. Trzy kilometry. U Pawła w ogóle nie widać zmęczenia. <laughs> I Hani kibicujemy oczywiście też, tak? No tutaj oczywiście pewnie z gracją wbiega do lasu. Tak, brawo, brawo, pięknie, pięknie.